Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar, Geek Factor. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam w imieniu swoim oraz wydawnictwa LUCRUM Games yy, wideoinstrukcję do gry Czarna Bandera. Czarna Bandera, gra, gdzie wcielimy się w piratów i jak każdy pirat będziemy starali się zdobyć jak najwięcej punktów sławy albo niesławy. No to zależy, jak na to wszystko spojrzeć, tak? Z punktu widzenia piratów, no to chodziło im o sławę, pewnie nie powiedzieli, bo sobie chce być niesławny, bo to byłoby dziwne. Ale przejdźmy po kolei i zaczynamy tradycyjnie od przygotowania rozgrywki. Przygotowanie, moi drodzy, zaczniemy od tego, że bierzemy dwie talie. Talię skarbów, które, ta, karty skarbów wyglądają w ten sposób, oraz talię piratów, które wyglądają w ten sposób. Te dwie talie bardzo dokładnie tasujemy. Kładziemy talię skarbów, talię piratów. Obok tych talii zostawcie trochę miejsca na karty odrzucone z każdej tych talii, tak żeby każda talia miała miejsce na swoje karty odrzucone. Co jest ważne, do talii piratów nie wtasowujecie kart majtków, a do talii skarbów nie wtasowujecie kart dublonów. To są karty początkowe, które za chwilę każdy z graczy otrzyma. W sensie za chwilę zobaczycie, jak każdy gracz je otrzymuje. Również trzymajcie tutaj w stosach znaczniki osiągnięć w nominałach dwa i cztery oraz znaczniki złota w nominałach jeden i trzy. Teraz bierzecie pięć wierzchnich kart piratów i wykładacie je obok zakrytego stosu, tworząc w ten sposób tawernę. No i teraz, moi drodzy, jak wyglądają karty piratów? Karty piratów składają się przede wszystkim z, no, można by powiedzieć, czterech, kilku rzeczy tak naprawdę, ale teraz chcę powiedzieć o dwóch podstawowych. Każda karta ma jakąś wartość w lewym górnym rogu od jeden do siedem oraz symbol. Mamy pięć różnych symboli. Kotwice, serce, kordelasy, tak zwany Jolly Roger i Kraken. Oprócz tego w grze występują dodatkowe karty, takie jak kwatermistrz, kapitan oraz papuga. Te karty również mogą się u Was zjawić prędzej czy później. Następnie bierzecie dwie karty legendarnych osiągnięć i na początku instrukcja nam sugeruje, żeby przy pierwszej rozgrywce skorzystać z karty najbogatszy i bezlitosny. Te dwie karty, tylko uważajcie na stronę, ponieważ one są dwustronne i z drugiej strony mamy już nieco, coś odrobinę innego, więc upewnijcie się tutaj, że macie dobrą stronę, tak? Ponieważ tutaj mamy opcję na trzech i czterech graczy, tutaj mamy opcję na dwóch graczy. Więc te karty układacie gdzieś w, na środku obszaru gry, tak żeby wszyscy gracze widzieli. To są rzeczy, o które gracze będą tak naprawdę walczyć w trakcie gry, ponieważ ten, kto osiągnie najwięcej z tych rzeczy, które są tutaj wymienione, zdobędzie punkty osiągnięć, które będą się liczyły do końcowego wyniku punktów siły.
To, co jaka karta legendarnego osiągnięcia oznacza, znajdziecie w instrukcji na stronach czternastej i piętnastej. Co jest ważne, jeżeli będziecie grali w dwie osoby, usuńcie wszystkie karty z symbolem Krakena i umieśćcie je w pudełku przed potasowaniem talii. Następnie przygotowujecie stosy znaczników zdobyczy. Teraz to, ile tych stosów jest i w jaki sposób one są ukształtowane, no to zależy od liczby graczy. Dla dwóch graczy macie sześć stosów. Pierwszy stos składa się z dwóch znaczników portu z wartością jeden, gdzie oba znaczniki mają wartość jeden punkt sławy. Drugi stos dokładnie taki sam, czyli dwa znaczniki portu o wartości jeden. Następnie macie cztery stosy, z których każdy składa się z jednego znacznika o wartości trzy i jednego o wartości sześć. Wyż, te wyżej wartości, bardziej wartościowe kładziemy wyżej na stosie. No i mamy takie cztery stosy. Teraz każdy z tych stosów odpowiada tak naprawdę rundom, czyli w rozgrywce dwuosobowej mamy sześć rund i na końcu każdej rundy będziemy mieli szansę zdobyć te znaczniki. Teraz w przypadku rozgrywki trzech i dla trzech i czterech graczy mamy już mniej tych stosów, ponieważ mamy pięć rund. I teraz jak wyglądają stosy w przypadku tych właśnie rozgrywek? Dla trzech osób te stosy ze znacznikami portu o wartości jeden mają trzy znaczniki, a te trzy stosy dostają na spód dodatkowo po jednym znaczniku o wartości dwa. I tak wyglądają te stosy znaczników dla rozgrywki trzyosobowej. Dla czteroosobowej do tych dochodzi po jeszcze jednym znaczniku o wartości jeden i do tych również dochodzi po jednym znaczniku wartości jeden, no tylko tutaj wiadomo idzie to na spód. I o to będziecie walczyć na ka- w, w każdej rundzie, na koniec będziecie zdobywali to za siłę waszych załóg, że tak powiem, które sobie uzbieracie z waszych piratów. No i ten z największą siłą zdobędzie najlepiej punktowany znacznik. Ale to powiem więcej za chwilę. Teraz, moi drodzy, przygotowujecie swój obszar, czyli każdy gracz przygotowuje swój obszar. No i teraz, co każdy z graczy pobiera? Przede wszystkim każdy z graczy musi stworzyć swoją talię początkową. Teraz w przypadku rozgrywki na dwóch i na trzech graczy, talia początkowa każdego gracza będzie się składała z sześciu kart majtków oraz z czterech kart dublonów. W przypadku rozgrywki na y, czterech graczy, każda taka talia będzie się składała z czterech kart majtków i czterech kart dublonów. Taką talię bierzemy do ręki i tasujemy, te dwie jakby właściwie tak, dwa rodzaje kart, dublony i majtki. Bierzemy odpowiednią liczbę tych kart i tasujemy je w jedną talię, którą zakrytą umieszczamy w naszym obszarze gry. Obok trzymajcie miejsce na stos kart odrzuconych, tak? Czyli będziecie mieli swoje karty, jak będziecie je zagrywać, będziecie je umieszczali na swoim stosie kart odrzuconych.
Teraz to, co jest przed Wami, to jest obszar, wyobraźcie sobie tutaj taką linię, którą możemy na potrzeby tej wideoinstrukcji na przykład zaznaczyć takim oto, proszę, długopisem. No i teraz wszystko, co znajduje się tutaj, to jest Wasz statek. Tutaj będziecie zagrywać karty, a nad statkiem, wyobraźcie sobie, macie takie wirtualne, niewidzialne trzy miejsca, po jednym miejscu na jedną kartę, w którym będziecie kłaść nowych rekrutów. Jak to będzie działało, to zobaczycie za chwilę. Teraz znacznik gracza rozpoczynającego otrzymuje, i teraz tutaj cytuję instrukcję, moi drodzy. Gracz z opaską na jednym oku, jeśli takich graczy jest kilku, rozstrzygnięci to, rozstrzygnijcie to pojedynkiem na kordelasy. Jeśli żaden gracz nie ma opaski, zagrajcie w przewrotne motylki. Krótko mówiąc, losowo wybierzcie sobie pierwszego gracza. No i teraz oprócz tego każdy z graczy dostaje dwie monety, kartę pomocy i znacznik drugiej szansy. Wszelkie nieużywane znaczniki drugiej szansy, nieużywane karty pomocy oraz nieużywane karty majtków oraz yy, dublonów wracają do pudełka. Dobrze, moi drodzy, to gra jest oparta trochę na mechanizmie budowania własnej talii, czyli będziemy zdobywać karty do naszej talii, która sprawi, że nasze karty będą coraz mocniejsze i będą nam pozwalały na robienie więcej rzeczy. Gra generalnie będzie trwała pięć rund w przypadku rozgrywek trzy i czteroosobowych, sześć rund w przypadku rozgrywki dwuosobowej. Każda runda jest podzielona na cztery fazy. Pierwszą taką fazą jest bardzo krótka faza, w której po prostu dobieramy karty. Zobaczmy dokładnie, co tam się może przy okazji wydarzyć. W tym momencie każdy z graczy dobiera na swoją rękę pięć kart z wierzchu swojej talii. Patrzy oczywiście na to, jakie karty ma na ręce, no ale trzyma to oczywiście w tajemnicy przed innymi graczami. Teraz, gdybyście mieli, i to jest ważne dla całej rozgrywki, jeżeli w dowolnym momencie będziecie mieli dobrać kartę z tego stosu, a będzie i ten stos się wyczerpie, powiedzmy taka sytuacja, mielibyśmy dobrać pięć kart, proszę, dobieramy raz, dwa, no i mi się stos wyczerpał. W tym momencie biorę stos kart odrzuconych, bardzo dokładnie go tasuję i dobieram dalej, tak żeby mieć pięć kart na ręce. W ten sposób dokładnie to się odbywa. Pamiętajcie, żeby trzymać to w tajemnicy przed innymi graczami. Teraz raz na grę, i to jest ważne, raz na całą grę możecie wykorzystać znacznik drugiej szansy. Jeżeli zdecydujecie się to zrobić, to w tym momencie odrzucacie z ręki dowolną liczbę kart, kładziecie je na stos kart odrzuconych i dobieracie z powrotem tyle, żeby mieć pięć kart Na ręce. Jak to zrobicie, to obracacie znacznik drugiej szansy na drugą stronę, żeby zapamiętać, że do końca gry nie możecie już z niego skorzystać. Jeżeli z niego nie skorzystacie w ogóle w trakcie gry, to na koniec gry będzie on warty jeden punkt sławy. Następnie przechodzimy do fazy tury graczy. W turach, w tej fazie każdy gracz, idąc od pierwszego gracza zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy gracz rozgrywa swoją turę. Teraz na czym może ta tura polegać? Jeżeli mamy karty na ręce, to musimy zagrać rozkaz. Jeżeli i jak to zrobimy, to możemy, więc tak, zagranie rozkazu musimy, potem możemy ewentualnie, jeżeli chcemy, zrekrutować pirata. To, ta, to jest opcjonalne. Jeżeli zdarzy się tak, i tak pamiętajcie, jeżeli mamy kartę, musimy coś zagrać, tak? Jeżeli mamy przynajmniej jedną kartę, musimy coś zagrać. Jeżeli nie mamy kart, a jest nasza kolejka i jeszcze wiemy, że jeszcze będziemy grali, to w tym momencie ciągle będziemy mogli zrekrutować. To ciągle będzie dla nas opcja. Więc zobaczmy teraz, na czym polega zagrywanie rozkazu, w sensie co możemy zrobić w ramach takiego zagrywania rozkazu. Czyli tak, jeżeli mamy jakieś karty na ręce, to w tym momencie musimy zagrać przynajmniej jedną z nich. Dodatkowo będziemy mogli zrobić akcję rekrutacji. Więc teraz tak, zagrywanie kart, jeżeli musimy to zrobić, nazywa się tutaj akcją rozkazu. Teraz mamy trzy rodzaje akcji rozkazu. I to, którą akcję wykonujemy, no to zależy od tego, co chcemy zrobić i co możemy zrobić, bo to jest również powiązane z tym, jakie karty zagrywamy. Krótko mówiąc, mamy opcję zwaną handel. W tym momencie bierzemy ze sobą dowolną liczbę kart z łupów, czyli mogą to być albo dublony, albo karty z talii skarbów, które pozyskaliśmy później w trakcie, pozyskamy później w trakcie gry. Następnie dobieramy tyle monet z ogólnej puli, ile widzimy w, na, na, tutaj napisane na tych białych ikonach na dole każdej takiej karty. W tym wypadku na przykład są to dwie sztuki złota i te dwie sztuki złota umieszczamy w swoich zasobach. Teraz, ponieważ na początku będziecie mieli tylko dublony, no to wiadomo, nie będzie się tutaj nic więcej działo, ale na przyszłość może się zdarzyć, że już będą tam jakieś inne karty. No i w tym momencie jakbyście mieli taką kartę, no to w tym momencie dobieracie raz, dwa i tutaj macie również dwa, czyli cztery sztuki złota i umieszczacie je w swojej puli. Teraz, co jest bardzo ważne, jeżeli wasze karty będą miały jakieś inne białe ikony, natychmiast wykonujecie akcję, która jest wskazana przez daną ikonę. Akcje zostały bardzo dokładnie opisane na stronie trzynastej w instrukcji. O paru z nich opowiem, a resztę możecie sobie spokojnie doczytać. One są bardzo prosto i bardzo jas-, w jasny sposób opisane. Więc w ten sposób przebiega akcja handlu. Zagrane karty łupów trafiają na wasz stos kart odrzuconych. Co jest ważne, przy zagrywaniu tych kart łupów pamiętajcie, że możecie, żeby zagrać przynajmniej jedną, jeżeli macie oczywiście ją na ręce i chcecie to zrobić, zagrać przynajmniej jedną, ale możecie ich zagrać tyle tak naprawdę, ile chcecie, czyli dowolną liczbę, byleby tą liczbą nie było zero.
Drugą akcją jest rozbój. Teraz to, jak ta akcja będzie wyglądała, zależy od tego, czy zagracie jedną kartę majtka, czy zagracie dwie karty majtka. No i tutaj ponownie jesteście odsyłani, że tak powiem, do tych akcji, o których mówiłem przed chwilą z piętnastej strony instrukcji, z trzynastej, przepraszam, strony instrukcji. No i teraz widzicie, jeżeli zagracie jedną kartę majtka, to zagrywacie, zrobicie to. Jeżeli zagracie dwie karty majtków, to w tym momencie rozgrywacie to. No ale o tym akurat myślę, mogę Wam opowiedzieć. Jeżeli zagrywacie jednego majtka, no to w tym momencie wykonujecie akcję albo bójka, albo pogrzebanie. Bójka polega na tym, że możecie odrzucić jedną kartę pirata z tawerny na stos odrzuconych kart piratów. W taki oto sposób. No i w tym momencie możecie dobrać nową kartę piratów stali, kartę pirata stali i umieścić ją tak, żeby tu było znowu pięć kart piratów. Więc tak wygląda bójka. Drugą opcją, którą macie, jeżeli zagracie tylko jedną kartę majtka, to jest pogrzebanie. Na czym polega pogrzebanie? Tutaj możecie wybrać dowolną liczbę kart z waszej ręki albo ze stosu kart i lub ze stosu kart odrzuconych i całkowicie usunąć je z talii. Na czym to polega? Bierzecie je zakryte, umieszczacie pod znacznikiem drugiej szansy, nieważne czy jest on użyty czy nieużyty, i te karty zostają tu do końca gry, one już nigdy do waszej talii nie wrócą. Ponieważ jak, jak się już zapewne zorientowaliście, karty mogą do waszej talii wrócić w taki sposób, że jak macie dobrać coś z waszej talii i wam się talia wyczerpie, to tasujecie karty odrzucone. Czyli wszystko, co zagrywacie, koniec końców wróci do waszej talii. Te natomiast pogrzebane nigdy już do końca gry, w sensie do waszej ręki i do waszej talii nie wrócą. Jeżeli natomiast zagracie dwóch majtków, to wykonujecie akcję grabież. I teraz na czym polega akcja grabież? Odkrywacie wierzchnią kartę stali skarbów i w tym momencie macie dwie opcje. Albo ją sprzedacie, albo ją zachowacie. Jeżeli ją chcecie sprzedać, to w tym momencie umieszczacie ją na stosie odrzuconych kart skarbów, czyli w tym momencie odkładacie je w te miejsce. Ale zanim to zrobicie, bierzecie tyle monet, ile widzimy na czarnych tutaj symbolach. Czyli w tym wypadku mamy dwie monety, dobraliśmy, gdybyśmy chcieli ją sprzedać, to w tym momencie dobieramy dwie monety i ta karta ląduje w tym momencie tutaj na stosie kart odrzuconych. Gdyby tu były jakieś inne czarne, ale czarne, nie mylcie tego tutaj w tym wypadku. Patrz, w przypadku grabieży i sprzedawania patrzycie na czarne, na czarne symbole. Jeżeli mamy jakieś czarne symbole inne niż to, ile monet mamy dobrać, czyli takie po prostu symbole powiązane z akcjami, to natychmiastowo w tym momencie po sprzedaniu takiej karty taką akcję rozpatrujecie. Jeżeli natomiast zdecydujecie się zachować tę kartę, umieszczacie ją na swoim stosie kart odrzuconych. Na razie nie robicie nic związanego z tymi ikonami, które tu widzicie.
Dopiero później, jak będziecie znowu wykonywać akcję handlu, czyli pozyskiwać te monety, będziecie mogli rozpatrywać te białe symbole. Po wykonaniu którejś z tych akcji zagrane karty majtków umieszczacie na swoim stosie kart, kart odrzuconych. No i trzecią opcją jest zaokrętowanie. I co robicie? Bierzecie z ręki, ale z ręki, tak? Pamiętajcie, żeby brać to z ręki, kartę pirata i umieszczacie ją na obszarze swojego statku. Czyli, tak jak mówię, tutaj macie powyżej miejsce na nowych rekrutów, tu jest wasz statek. W momencie, jak taką kartę zagracie, to również rozpatrujecie akcje, które widzicie wskazane białymi ikonami na dole karty. Jeżeli są przydzielone taką łamaną kreską, to wybieracie, którą z tych opcji chcecie zrobić. Gdyby były połączone znakiem plus, połączone znakiem plus, to wówczas po prostu robicie je obie. Ta karta tutaj zostaje aż do fazy zbierania załóg. I teraz, tak jak mówiłem, w każdej swojej turze musicie zagrać kartę, jeżeli macie jeszcze kartę na ręce, i dodatkowo możecie zagrać akcję rekrutacji. Tak? I teraz co jest ważne, nawet jeżeli przyjdzie wasza kolej i, że tak powiem, gra się będzie toczyła, ponieważ inni gracze jeszcze będą mieli kartę na ręce, ale wy już nie będziecie mieli kart na ręce, w dalszym ciągu możecie zagrać akcję rekrutacji. W jaki sposób zagrywamy te akcje? Przede wszystkim w swojej turze możecie maksymalnie zrekrutować jednego pirata, a w każdej rundzie nie możecie mieć ich więcej niż trzech. Jak wygląda rekrutacja? Przede wszystkim wybieracie sobie jednego pirata z tawerny, oddajecie do wspólnych zasobów tyle monet, ile wynosi jego koszt, który widzimy w lewym dolnym rogu. Załóżmy, że ja bym chciał zrekrutować tego pirata. Jego koszt wynosi trzy monety. Biorę trzy monety, zwracam je do zasobów ogólnych i teraz tego pirata umieszczam na jednym z tych trzech tutaj niewidzialnych pól dla swoich nowych rekrutów. I również w tym momencie wykonuję natychmiast akcje pokazane przez białe ikony na danej karcie. I uzupełniamy brakujące miejsce nową kartą stali pirata. No i teraz to się toczy do momentu, gdy na koniec tury jednego z graczy okazuje się, że nikt już nie ma żadnych kart na ręce. Następnie wszyscy gracze, włącznie z tym, który jako ostatni zagrał swoją jakby ostatnią kartę z ręki, macie jeszcze jedną ostatnią turę, gdzie każdy gracz może po kolei, idąc, od, idąc tak normalnie dalej, dalej jakby robicie jeszcze jedno kółko, każdy gracz po kolei ma szansę zrobić jeszcze jedną akcję rekrutacji. Jak już to zrobicie, faza tury graczy dobiega końca. No to teraz jak już to wiecie, no to teraz przejdźmy do trzeciej fazy, do której się przed chwilą już przygotowywaliśmy, mianowicie do zbierania załogi. No i jak zbierzemy załogę, to przy okazji powiem Wam, co robimy na koniec każdej rundy. W tej fazie będziemy starali się zbierać załogę. W jaki sposób to będzie wyglądało? Otóż będziemy zbierali załogę z kart piratów, które zagraliśmy do statku i kart naszych nowych rekrutów. Będziemy starali się to połączyć, będziemy tutaj się bawić w takiego trochę pokera, jakby nie patrzeć, i będziemy za to zdobywali te oto punkty, te tutaj znaczniki. No i teraz w pierwszych dwóch rundach wygląda to tak, że o ile graczowi udało się zdoby, zebrać załogę o sile przynajmniej cztery, no to w tym momencie taki gracz dostaje jeden punkt sławy, czyli taki właśnie znacznik portu.
Jeżeli, i to jest w pierwszych dwóch rundach, nieważne kto ma najwięcej siły, ważne, żeby każdy, ten gracz, który miał siłę powyżej czterech, ten dostaje taki jeden znacznik. Więc załóżmy, że mamy trzech graczy, każdy z graczy dos-, zebrał załogę o sile przynajmniej cztery, każdy z graczy dostaje po jednym znaczniku. No i to samo robimy w drugiej rundzie. W kolejnych rundach natomiast już patrzymy, kto ma największą siłę, kto ma drugą największą, kto ma trzecią największą i tak dalej, i tak dalej, idziemy w dół. No i teraz gracz z największą otrzymuje ten najbardziej wartościowy znacznik, czyli powiedzmy w tym wypadku szóstkę. Kole-, drugi w kolejności gracz, jeśli chodzi o siłę, zdobyłby tą, ten znacznik, czyli trzy punkty sławy. No i trzeci zdobyłby te z dwoma. Jeżeli natomiast by się zdarzyło tak, że żaden z graczy nie zdobyłby, jeżeli, no inaczej, jeżeli zdarzyłoby się, że któryś z graczy nie ma czterech punktów siły, na, punktów sła-, siły, to w tym momencie żaden z, nie, nie dostaje żadnego takiego znacznika. Te znaczniki wtedy po, nieużyte po prostu przepadają. No ale dobra, no ale w tym momencie w jaki sposób układamy tę siłę? No tak jak mówiłem, bawimy się w pokera z kart, które mamy na piratów, które mamy w stat-, na statku i które mamy wśród nowych rekrutów. No i na jakie rzeczy tu patrzymy? Patrzymy na symbole i patrzymy na wartości. I teraz tak, lećmy, mamy to wszystko oczywiście rozpisane tutaj na karcie pomocy, więc będzie to dla Was jasne i oczywiste, jak to wygląda. No ale po kolei. Najpierw jedną opcję, jaką mamy, to mamy parę. I w tym momencie parę to mamy dwie karty o takiej samej wartości, w tym wypadku dwie piątki. No i taka para jest, nam, jest dla nas warta cztery punkty siły. Każda kolejna karta, którą dołączymy do pary, o tej, do, każda kolejna karta o tej samej wartości, którą dołączymy do pary, dodaje nam do tej pary sześć punktów. Czyli tutaj mamy ten zestaw, byłby dla nas warty dziesięć punktów. cztery punkty za parę plus sześć punktów za kartę. Jeżeli byśmy mieli jeszcze jedną, no to wówczas mielibyśmy kolejne sześć punktów i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jedna opcja, para. Kolejna opcja to jest tak zwany street. Street to mamy trzy kolejne karty rosnące. trzy, cztery, pięć, tak jak mamy tutaj. Taki street jest dla nas warty sześć punktów siły. Każda kolejna karta w tym streetie, czyli w tym wypadku byłaby to szóstka, dodaje nam dodatkowe dwa punkty siły. Lecimy dalej. Jaką mamy kolejną opcję? Mamy opcję koloru. W tym momencie patrzymy na symbole naszych kart. Trzy karty z takim samym symbolem są warte osiem punktów siły. Każda kolejna karta z takim właśnie symbolem dodaje nam trzy punkty. Poker mamy wtedy, kiedy mamy karty, przynajmniej trzy karty, gdzie mamy ten sam symbol i rosnącą wartość. Czyli tak jak tutaj mamy tutaj nasze właśnie kordelasy i w tym momencie pięć, sześć i siedem. Kolejna karta, która by nam zwiększyła ten poker, czyli na przykład ósemka z kordelasami w tym wypadku, no to w tym momencie to nam by dała kolejne cztery punkty. Bo poker, czyli takie trzy karty, to jest dwanaście punktów, kolejne cztery za każdą kartę, która nam ten poker powiększa. No i jak w tym układzie teraz się, jak do tego układu pasują, że tak powiem, karty kapitanów i karty kwatermistrzów. Otóż każda taka karta no, ma swój symbol, więc możemy to po prostu dopasować odpowiednio. Plus jeżeli byśmy chcieli ułożyć pokera, to kolejność jest taka, że mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, kwatermistrz i potem kapitan. Papugę z kolei, jeżeli chcemy dodać do zestawu, to widzicie, tutaj mamy znak zapytania. No i teraz rangę tej papugi gracz wybiera w momencie, jak ją zagrywa. I mówi, czy to jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, czy może kwatermistrz, czy może kapitan. Ważne jest jednak, żeby nie powstały duplik-, duplikaty. Czyli krótko mówiąc, ja na przykład nie mógłbym powiedzieć, że ta papuga to jest tak, no, no dobra, w tym wypadku w ogóle mi to nie pasuje, ale załóżmy, że mielibyśmy inną sytuację. Ja na przykład nie mógłbym w tym momencie powiedzieć, że ta papuga to jest kapitan, no bo w tym momencie by mi się zdublowała, tak? Miałbym takiego kapitana tutaj, no to nie mogę powiedzieć, dobra, to to jest kapitan, bo wtedy miałbym dublowanie z kartą, którą już wcześniej tutaj miałem. Dlatego duplikatów nie możemy tworzyć, ale poza tym możemy sobie wybrać w momencie zagrania, znaczy w momencie ustalania siły, jakiej rangi jest to karta. No i ostatnią opcją, którą tutaj mamy, która daje nam dwadzieścia pięć punktów siły, jest jakże rzadka sytuacja, gdzie mamy tak zwaną kompletną załogę, załogę, czyli jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, kwatermistrz i na koniec kapitan. Tak, taki zestaw jest dla nas warty dwadzieścia pięć punktów siły. No i ustalamy, kto ma największą siłę. Ten, ten gracz otrzymuje ten najbardziej wartościowy znacznik, kolejny otrzymuje kolejny, kolejny otrzymuje kolejny. I w tym momencie runda się kończy. Ale jeszcze zanim powiem Wam o końcu rundy, opowiem Wam o remisach. W jaki sposób rozstrzygamy remisy, jeżeli mamy remis w sile. Po pierwsze, należy rozstrzygnąć remis na korzyść gracza. Patrzymy na niewykorzystanych piratów w tym pierwszym wariancie. Trzeba spojrzeć na, rozstrzygnąć go na korzyść gracza, który ma u siebie najwięcej pozostałych niewykorzystanych piratów w swoim obszarze statku i lub w swoim obszarze nowych rekrutów. Krótko mówiąc, jeżeli ułożyliście do, do swojej siły, że tak powiem, yy, użyliście nie wszystkie karty, które mieliście, no to patrzymy teraz, kto ma więcej yy, piratów w tych właśnie pozostałych miejscach, czyli na statku, albo i lub tutaj w obszarze nowych rekrutów. Dalej, jeżeli to nic nie pomaga, no to w tym momencie patrzymy na, na gracza, który ma najwięcej, który ma więcej monet. Jeżeli ciągle to nie, nie rozwiązuje naszego remisu, to jest już w sytuacjach bardzo rzadkich, no to w tym momencie gracz jest, wygrywa ten gracz, który siedzi najbliżej gracza rozpoczynającego, patrząc w kolejności rozstrzygania tury, rozgrywania tury. No i dobra, i w tym momencie jak już to zrobiliśmy, zebrali, przyznaliśmy punkty, rozstrzygnęliśmy ewentualne remisy, to przechodzimy do końca rundy i w tym momencie wszystkich, wszystkie karty piratów, czy z obszaru statku, czy z obszaru nowych rekrutów, wszystkie te karty trafiają na nasz stos kart odrzuconych. Wszelkie monety pozostawiamy u siebie. Jeżeli, tak jak mówiłem, jakieś znaczniki zdobyczy nie zostały zdobyte w tej rundzie, no to takie wracają do pudełka.
No i teraz znacznik gracza rozpoczynającego jest przekazywany kolejnemu graczowi zgodnie z ruchem wskazówek zegara. To teraz na sam koniec zobaczmy, przypomnijmy sobie, o co chodzi z tymi legendarnymi zaklęciami. I po ostatniej rundzie, zobaczmy, ponieważ tak, po ostatniej rundzie, czyli po piątej czy po szóstej rundzie, w zależności od liczby graczy, przechodzimy do końca gry, podliczamy punkty. Ale zanim podliczymy punkty i zanim powiem Wam, za co dokładnie jeszcze w tej grze można dostać punkty, to przypomnijmy sobie te karty legendarnych osiągnięć, ponieważ najpierw musimy, zanim przejdziemy do liczenia punktów, musimy rozpatrzeć te konkretne karty. Patrzymy na karty legendarnych osiągnięć, każdą taką kartę jakby rozpatrujemy osobno. No i teraz sprawdzamy, który gracz najlepiej spełnił oczekiwania z, danego, z danej karty. No i w tym momencie gracz, który jest na pierwszym miejscu, czyli najbardziej spełnił te wymagania, otrzymuje wskazany tutaj znacznik osiągnięć i w tym momencie otrzymuje za to znacznik z czterema punktami sławy. Tak jest w rozgrywce dwuosobowej po prostu, natomiast w rozgrywce trzy- lub czteroosobowej gracz, który jakby zajął drugie miejsce w kategorii właśnie tutaj, jak bardzo spełnił warunki na danej karcie, otrzymuje znacznik z dwoma punktami sławy. Jeśli występuje remis na pierwszym miejscu, to wszyscy remisujący gracze biorą po znaczniku z czterema punktami sławy. Pozostali gracze nie otrzymują żadnych punktów sławy. Jeżeli natomiast na pierwszym miejscu jest jeden gracz, a i mamy remis na drugim miejscu, no to wówczas wszyscy remisujący gracze z drugiego miejsca otrzymują po dwa punkty sławy. Jak już to rozstrzygniecie, no to przechodzicie do końcowej punktacji. No i tak, patrzycie na punkty sławy, które otrzymaliśmy z tych właśnie znaczników przed chwilą z legendarnych osiągnięć. Następnie na wszystkie znaczniki zdobyczy, które zdobyliście w trakcie gry. I za wszystkie karty kwater mistrzów i kapitanów. Każda karta jest warta tyle, ile tutaj widzicie. No i teraz zasada jest taka, że liczą się wszystkie karty, które są i lub były wasze, czyli wszystkie karty na ręce, wszystkie karty w waszej talii, wszystkie karty na stosie kart odrzuconych i wszystkie karty pogrzebane. Plus ewentualnie niewykorzystany znacznik drugiej szansy. Gracz z największą liczbą punktów sławy zwycięża. Dokładnie tak, najlepszy wygrywa. Mam nadzieję, że to jest dla wszystko, co zobaczyliście tutaj, to jest w miarę dla Was jasne. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w grę Czarna Bandera. W imieniu swoim oraz wydawnictwa LUCRUM Games bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo uwagi, piszcie śmiało w komentarzach, odniesiemy się do tego tak szybko, jak tylko będziemy mogli. Bardzo Wam dziękuję i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!